Szczęść Boże, cześć, piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, poniedziałek, a to jest kolejny odcinek S O S Słowo o Słowie, na które Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Święty Jan dużo w swoich listach mówi nam o miłości, ale to, co jest bardzo ważne, że ta miłość w wydaniu świętego Jana, teologa, ewangelisty, apostoła, najmłodszego z grona apostolskiego, nie jest czymś abstrakcyjnym. To nie jest jakieś tylko filozofowanie, to nie jest tylko jakieś takie granie na uczuciach. Ale dla świętego Jana, za każdym razem, kiedy on dotyka tego, tego tematu miłości, jest bardzo ważne takie powiązanie, że nie mogę mówić o miłości, o miłości do Pana Boga, nie mogę mówić, że kocham Pana Boga, jeżeli jest w moim sercu jakakolwiek pogarda do drugiego człowieka. Święty Jan dzisiaj nam mówi, taka jest wola Boża, żebyśmy się wzajemnie miłowali, ale nie jak Kain, który zabił Abla. Zabił swego brata. Dlaczego zabił swego brata, mówi święty Jan? Dlatego, że jego czyny były złe. Dla mnie to jest takie bardzo ważne słowo. Dlaczego? Często, kiedy patrzę na siebie, kiedy słucham innych, też w tej posłudze sakramentalnej, to naprawdę bardzo często nam wszystkim zdarza się, że kiedy myślimy o swoich grzechach, o tym, dlaczego popełniliśmy jakieś zło, to przychodzi taka łatwość, że to wszystko jest przez kogoś. Że zgrzeszyłem dlatego, że to ktoś zawinił. Zgrzeszyłem przez moją żonę, przez mojego męża, przez moje dzieci, przez moich rodziców, przez moich teściów, przez mojego szefa, przez moich sąsiadów, przez księdza, przez przełożonego i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Mogę wymyśleć. Święty Jan mówi, dlaczego zabił Kain? Bardzo mocno. Bo mówi, dlatego, że jego czyny były złe. Dlatego, że w jego sercu to zło się zgromadziło. I ja popełniam grzech, jestem w stanie popełnić czasem największe zło, nie dlatego, że są takie okoliczności, nie dlatego, że ktoś mnie do tego sprowokował, tylko dlatego, że ja pozwalam, żeby w moim sercu to zło kiełkowało, żeby to zło wzrastało. Ja nie dlatego na kogoś nakrzyczałem, bo ktoś się źle zachował, tylko dlatego, że ja w swoim sercu często gromadzę jakieś nerwy, jakąś złość. I to nie inny jest powodem mojego grzechu, ale to właśnie ja. Rzeczywiście i to, co jest we mnie, jest źródłem mojego grzechu. Dalej święty Jan powie jeszcze mocniej, że mówi, każdy, kto nienawidzi swojego brata, jest zabójcą. Popatrzcie, nieraz mówimy, no niczego nie zaniedbałem, nie zabiłem nikogo, nie okradłem.
A tak pomyśl sobie, pomyślmy sobie. Myślę, że każdy z nas w jakiś sposób bardziej lub mniej zdarza się tak, powiem tak ogólnikowo, że mamy takich ludzi, mogą być tacy ludzie w naszym życiu, w naszym sercu, kogo po prostu nienawidzimy, kogo po prostu nie trawimy, do kogo możemy mieć jakąś pogardę. Nie? To jest coś strasznego. Jan powie, nie musisz go zabić, nie musisz przyłożyć mu broni do głowy, noża do gardła, ale jak jest w twoim sercu już pogarda? Do kogoś, kogo może oglądasz w telefonie czy w telewizji i kogo przeklinasz, to jesteś jego zabójcą. Tak jakbyś go zabił. Mocne, nie? Ale przecież Jezus też powiedział, to Mateusz on napisze w tej mowie na górze, w tym kazaniu na górze. Mówi, ktoś powie, nie cudzołożyłem. On mówi, patrzysz z pożądliwością na kobietę, to tak jakbyś z nią cudzołożył. Nienawidzisz brata, tak jakbyś go zabił. Że to nie o to chodzi, że na zewnątrz jestem okej. Tylko jest to słowo, które mnie zaprasza, popatrz w swoje serce. Popatrz, ile czasem w tym sercu kotłuje się zła. Popatrzmy, ile w tym sercu czasem jest takiego gniazda jadu żmijowego, takiego zabójstwa. Nie mów, że kochasz Pana Boga. Możesz trwać godzinami na adoracji. Nie opuszczać mszy świętej, nawet i codziennej, i różańca. Ale co się dzieje ze mną po tej modlitwie? To jest najważniejsze. Nie mów, że tam masz rozproszenie na modlitwie. Ale pytanie jest, co ty po tej modlitwie się dzieje. Bo jak ja mogę być największym mistykiem na modlitwie, a wyjdę z kaplicy, z której do was tutaj nagrywam w moim, no, naszym domu zakonnym, czy wyjdę z kościoła z adoracji i zajmę się plotkami, jątrzeniem, nienawiścią. Wrócę do domu i się do nikogo nie odzywam, milczę, czasem karzę innych tym milczeniem, taką stosuję karę, taką przemoc, milczeniem. No właśnie, dlatego, że są tacy, czy ich życie moralne może nawet jest niezgodne z twoimi kategoriami, z twoimi regułami, ale masz pogardę do nich, nie troskę, ale pogardę. Tak jakbyś, jakbym, jakbyśmy kogoś zabili. To jest bardzo mocne słowo. Jan powie dalej, idźmy jeszcze, bo dzisiaj Jan ma kilka ciekawych myśli, bardzo ważnych i może tak warto sobie je wziąć na, na taki rachunek sumienia. Bo Jan nam powie dalej, może masz w takim życiu, że tobie się dobrze wiedzie, że masz majętność tego świata, masz na wszystko, ale masz kogoś, kto tego nie ma i ty zamykasz serce przed nim. To jak może trwać w twoim, tobie miłość Boża? Jak spotykasz ludzi, jak spotykamy ludzi, nie tylko tych, którzy mają gorzej finansowo, ale właśnie może takich, którzy rzeczywiście może gdzieś upadli moralnie. Ja zamykam przed nim swoje serce.
Dlatego, że oni są nieczyści? Nie. Oni pobłądzili, bo żyją w związku niesakramentalnym. No bo tak czy inaczej, może nie byli wczoraj w niedzielę w kościele, a ty byłeś, jesteś ekstra super katolikiem, brawo, nie? Oklaski dla ciebie. I zamykasz serce przed nim. To jak w tobie ma być miłość Boga? Ja mogę być świetnym kaznodziejem, mówiącym dużo o miłości. Bardzo często się na tym łapię. Mogę, schodząc z kazania, wychodząc z kościoła, po liturgii, temu wszystkiemu zaprzeczyć. To dotyczy wszystkich nas. Jak zamykam serce przed kimś, to zamykam też serce na miłość Pana Boga. Bo Bóg może częstokroć przychodzi, tak, spotykamy Go w adoracji, tak, spotkamy Go w Eucharystii, tak, spotykamy Go na każdej naszej modlitwie. Ale ten, którego przed chwilą adorowałaś, może On przychodzi w obliczu twojego brata, w obliczu twojej siostry, kogoś, kto ci jest pod górkę, kogoś, kogo nie rozumiesz. Może właśnie dzisiaj Pan Bóg będzie miał twarz twojej, przepraszam, wścibskiej sąsiadki. Może Pan Bóg dzisiaj będzie miał twarz twojego szefa. Może Pan Bóg będzie miał dzisiaj twarz twojej synowej, twojej teściowej, twojego teścia. Kogoś, kto wyprowadzi cię dzisiaj z równowagi, chodząc w Biedronce z koszykiem. Może Pan Bóg będzie miał taką twarz dzisiaj. Jak zamknę przed Nim serce, no to zamknę też serce na miłość Pana Boga. Ale święty Jan daje nam na końcu też tego dzisiejszego fragmentu też słowo, które nas tak, też ma uspokoić i umocnić. Bo mówi, że jeżeli przed Nim uspokoimy swoje serce, właśnie przed Panem Bogiem, Bóg nas nie oskarża. A nawet kiedy serce nas oskarża, to Bóg jest większy od naszego oskarżenia. On jest większy od naszego serca i zna wszystko. Na szczęście. My często na innych patrzymy przez pryzmat tego, co robią. Patrzymy na siebie przez pryzmat takim, jakim jesteśmy, może przez pryzmat też naszych grzechów. Czasem może wobec innych bardziej jesteśmy wyrozumiali, ale wobec siebie czasem brakuje nam litości, cierpliwości wobec siebie, miłości wobec siebie. Na szczęście Pan Bóg zna wszystko. Pan Bóg bardziej zna moje czasem intencje, zna moje serce, nie oskarża mojego serca. Jest większy od tego wszystkiego, jest większy od mojego grzechu, jest większy od mojej nieczułości, jest większy od mojej niewrażliwości. Na szczęście Bóg ma serce. Nawet jeżeli ja nie mam serca, to Bóg ma serce. I ta dzisiejsza Ewangelia, która jest taką też kontynuacją tej Ewangelii, którą gdyby wczoraj nie było niedzieli z czwartego stycznia, to czytamy tam tę historię powołań.
Andrzeja, Piotra, Filipa, Natanaela. Bóg powołuje ludzi z różną historią. Ale tak sobie pomyślałem dzisiaj, tak od rana chodzę z tą myślą, że Pan Bóg, kiedy nas powołuje, to nie czyta naszego C V. Dla Pana Boga niepotrzebne jest C V. Pan Bóg nie patrzy, albo nawet patrzy na naszą przeszłość. Ale dla Niego ta przeszłość nie musi być idealna. Najważniejsze, że Pan Bóg w tej przeszłości, tej teraźniejszości, w tym wszystkim, kim jestem, czym, czym żyję, czy to moje serce jest poukładane, uformowane, czy gdzieś właśnie takie pokiereszowane. Czy jestem kimś, kto się nadaje, czy się nie nadaje. To Bóg przychodzi, po prostu wchodzi w moją codzienność. Nie mówi przygotuj się, napisz dobre C V o sobie, uformuj swoje serce i wtedy przyjdź, będziesz moim apostołem. Tylko Pan Bóg przychodzi, tak jak przyszedł do codzienności Natanaela, do codzienności Filipa, do codzienności Andrzeja, Piotra. Przyszedł ich powołał w tym, co robili, w tym, czym się zajmowali. I powiększył ich serce, powiększył ich zdolności. Tak po prostu zmienił ich życie, że kiedy nawet zaprosił ich do bycia razem z Nim, to właśnie ta relacja z Jezusem sprawiła, że oni zaczęli robić rzeczy niewiarygodne. Na tym polega powołanie. Pan Bóg nie powołuje ludzi zdolnych, ale uzdalnia powołanych, uświęca powołanych. Że Pan Bóg tam, gdzie mnie zaprasza, tam, gdzie przychodzi do mnie, w tym, co mnie przekracza, przeraża, co, co po prostu jest ponad moje zdolności, osiągnięcia. Ile razy takich rzeczy w swoim życiu doświadczyłem. Ale jak powiedziałem, dobra, Panie Boże, idziemy z tym wszystkim razem, Ty mnie powołujesz do tego. To widzę, jak też z Jego rzeczywiście powołaniem idzie Jego łaska. Jak rzeczywiście za Jego słowem idzie to, że idzie, że daje mi tą swoją łaskę. Pan Bóg patrzy na mnie. Popatrzcie nawet to, co dzisiaj się dokonuje. Jak to odkryć, jak Pan Bóg na mnie patrzy? Jak to odkryć, jak, co Pan Bóg o mnie myśli? Dzisiaj jest to powołanie Natanaela, Bartłomieja. Dla mnie to jest bliska Ewangelia, bo jestem z parafii świętego Bartłomieja. Te słowa, ten obraz figowca. Widziałem Cię pod figowcem. Pod drzewami, pod figowcami Żydzi czytali Pismo Święte. Jakby to, jak Pan Bóg patrzy na człowieka, tak naprawdę Natanael pierwszy odkrył w lekturze Pisma Świętego. Nikt ci nie powie całej prawdy o tobie, tak jak ci powie o tym Pan Bóg. Nie usłyszysz pełnej prawdy o sobie, jeżeli ciągle Biblia będzie zamknięta. Jeżeli Biblia w twoim domu będzie otwierana dwa razy w ciągu roku. Kiedy chcę usłyszeć prawdę o sobie, kiedy chcę usłyszeć prawdę o sobie, kiedy chcę usłyszeć to, kim jestem w życiu i co mam w życiu robić, to trzeba mi usiąść, nie tyle pod drzewem, ale może w domu i otworzyć Pismo Święte, otworzyć Biblię, otworzyć Ewangelię, otworzyć Słowo Boże.
I właśnie w tym słowie odkryć to, co Pan Bóg do mnie mówi. I jeszcze więcej usłyszeć, jeszcze więcej zobaczyć, jeszcze więcej doświadczyć. I tego życzę każdemu z nas. Tego właśnie doświadczenia. I to spotkanie tak zmieni moje serce. To spotkanie z Jezusem tak przemienia serce każdego z nas, że ja, to jest jakby papierek lakmusowy. Im bardziej pozwolę sobie na bycie z Jezusem, im bardziej pozwolę sobie na bycie z Jego Słowem, to nawet kiedy wejdę z kaplicy, z kościoła, z miejsca modlitwy i spotkam najbardziej irytującą mnie osobę na świecie, to ja też dostanę taką łaskę, że będę umiał patrzeć na tego kogoś oczami Pana Boga, czasem oczami wrażliwości, troski. Bo czasem ktoś, kto tak się zachowuje względem mnie, albo ja względem kogoś, to tak naprawdę on czy ja potrzebujemy Pana Boga w ludzkiej postaci, którą ja mogę reprezentować w takiej serdeczności, czasem w uśmiechu, czasem w jakimś dobrym słowie. Pomyślmy o tym dzisiaj, pomódlmy się tym słowem. Jakoś do tego Was zachęcam, tym bardziej z serdecznością. Życzę Ci dobrego poniedziałku. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, cześć.